Wednesday powraca. Najbardziej tajemnicza z rodu Addamsów jest gotowa na wielki powrót. Jej mroczne spojrzenie, lodowaty spokój i umysł ostry jak brzytwa. Znów zanurzamy się w jej dziwny, fascynujący, a czasami naprawdę niepokojący świat. Pamiętasz pierwszy sezon? Jej taniec podbił media społecznościowe. Postacie stały się kultowe, a gdy raz trafisz do Nevermore, nie da się już wyjść. Ale co wydarzy się tym razem? Wednesday wraca do Akademii Nevermore. Tylko że teraz wszystko jest mroczniejsze. Dużo mroczniejsze. Nowi wrogowie, bardziej złożone relacje i sekrety przeszłości, które nagle powracają. W samym centrum nadprzyrodzona zagadka do rozwiązania. Twórcy Alfred Gough i Miles Millar nadal trzymają stery. Tak, Tim Burton też wraca. W tym sezonie wyreżyseruje cztery odcinki. Zdjęcia powstały w Irlandii. Wciąż gotycko, wciąż intensywnie. Ale teraz najważniejsze pytanie brzmi, kiedy premiera drugiego sezonu? Netflix podzieli serial na dwie części. Pierwsza część szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, druga część trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sezon będzie składał się z ośmiu odcinków. A pierwszy nosi tytuł Here We Go Again. Wednesday wraca. I tym razem wszystko stanie się naprawdę bardzo mroczne. Czekasz z niecierpliwością? Daj znać w komentarzu. Twój głos ma znaczenie.